Witam, witam, sezon tego 2016. Ogólnie fanowie, zróbcie hałas na fejmie, czyli na naszej stronie, żeby był lajkowania sporo, bo jakoś słabo się staracie, a dwa, ja nie przegrałem, bo non stop wrzucam na kanale filmiki, fanowie, to nie słuchajcie tych debili, którzy mówią, o, takie przegra, bo nie wrzuca coś. Teraz wy musicie postanowić, pokazać im, że jesteście lepsi, że coraz więcej lajków, musicie się postarać ogólnie, a nie, że piszecie, że lecą lajki, ale jakoś im wam nie idzie tak jak powinno być. Postarajcie się, fanowie, bo naprawdę 1 czerwca nie zrobimy tego grilla, zlotu z grillem dla was, jak wy nie zrobicie, nie będziecie lajkować naszego profilu. No coś jest za co. My dla was coś robimy, to my prosimy was, żebyście zaczęli coś robić, lajkować naszą stronę. Pod filmikiem w opisie będzie strona do lajkowania. Lajkujcie, a nie czekacie, żeby te trolle gimbusy wygrali z lajkowaniem. Naszego lajkowania musimy pobić ich i pokazać, że to my wygraliśmy, a nie te cioty. To wszystko od was zależy, nie ode mnie. Ja i tak wrzucam na stronie posty różne, zdjęcia, nie zdjęcia. To powinniście ruszyć głową, że to jest nasz prawdziwy strona, a nie jakaś podrabiana. Ale wy, idioci, fanowie, słuchacie tych debili i wkręcacie się sami. Ogarnijcie się i zacznijcie lajkować naszą stronę. Pozdrawiam.